Jo, hej, cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, tym razem malutki upgrade. Zmieniamy tego potworka R T X trzydzieści sześćdziesiąt w wersji dwanaście gigabajtów od K F A dwa na, na R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super. Trzy dni po premierze, ja go mam już w swoich rękach. Dzisiaj jest dwudziesty, moje urodziny. Mam też coś dla was. Zostańcie i lecimy. Poza samą kartą graficzną musimy oczywiście zmienić zasilacz, tak. Zasilacz, wybrałem zasilacz od M S I-a, zastanawiałem się nad Be Quietem. Sorry, mogę tutaj dotykać mikrofonu, także wielkie od razu sorry za to. Wybrałem tutaj właśnie M S I-a, yy, seria M A G. Dokładna wersja jest to A osiemset pięćdziesiąt G, właśnie A T X trzy zero i P C I pięć zero Ready, aby w zasilaczu była ta wtyczka właśnie High Power. Zapytacie się, czemu zamieniam tego K F A dwa. Powiedziałem w odcinku w sumie, który pojawił się dwa lata temu, mianowicie z unboxingu i z prezentacji w sumie tej karty, że ową kartę wymienię pewnie po dwóch latach. No i tak się stało. Szczerze powiedziawszy, nie planowałem tego, lecz no siła wyższa. Tutaj w sumie możesz pokazać. Mamy tutaj drugi komputer, dlatego no trzydzieści sześćdziesiąt wlatuje właśnie tam. Tutaj montujemy czterdzieści siedemdziesiąt Super, no i tamten komputer będzie do testów oraz dla mojej kamerzystki, która aktualnie ten materiał nagrywa. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie git. Sama jest zestresowana, w sumie tak samo jak ja. Dobra, także przejdźmy już do unboxingów. Weźmy sobie na pierwszy strzał zasilacz. Co my tu mamy? W sumie może ja tego kompas ściągnę i sam unboxing zrobimy sobie tutaj. A więc dobra, przejdźmy do unboxingu. Mamy tutaj zasilacz. Także otwórzmy sobie. Mniej spektakularna rzecz, ale też nie powiem, że mniej ważna. Mamy tutaj zestaw okablowania od M S I w bardzo, bardzo w sumie gustownym opakowaniu. Oczywiście cukiereczki, których nie jemy, papierologia i przejdźmy do samego zasilacza. Mamy tutaj zasilacz, oczywiście w pełni modularny. O takim właśnie chodziło. Mamy tutaj jeszcze jakieś zabezpieczenia. Odkleimy sobie to od razu. Ok. Z funkcji zasilacza mamy funkcję Zero Fan, która będzie bardzo przydatna z powodu takiego, iż chcę mieć po prostu cicho, także to na pewno będzie często wykorzystywane. Sam zasilacz na linii dwanaście woltów, osiemset pięćdziesiąt watów, czyli tak jak powinno być, z certyfikatem, jak tutaj widzicie, osiemdziesiąt plus Gold. I przejdźmy do samych złączy. Mamy tutaj te złącze, które mi jest aktualnie potrzebne, dwa razy sześć, high power, także specjalnie do tego złącza kupiłem ten zasilacz. Szczerze powiedziawszy, bardzo ładny, bardzo ładny ten zasilacz. Jeszcze jak widzicie, paruje się, bo dopiero co odebrany z paczkomatu. Także tutaj mamy zasilacz. Przejdźmy sobie do samego okablowania. Ja to sobie zrzucę z biurka, a więc przejdźmy do samego okablowania.
Oczywiście przewód zasilający, mamy też śrubki do zamocowania, jak i tutaj muszę się posłużyć jakimś nożykiem. Nic tutaj ostrego pod ręką nie mam, jedyne co to ten multitool malutki. Dobra, mamy całe okablowanie. Co my tu mamy? Yy, tutaj mamy same saty. Tutaj to samo. Yy, mamy zasilanie C P U. Tutaj drugie złącze do C P U. Następnie zwykłe złącze P C I Express. Yy, drugi raz to samo, kolejne P C I. Tutaj mamy kolejna SATA, sam kabel zasilający, ale to już chyba wspominałem. Yy, tutaj mamy Molexy, przewód dwudziestoczteropinowy do zasilania płyty głównej i tutaj dwa kable właśnie te high power. A więc to było z zasilacza. Przejdźmy sobie do karty graficznej. Czemu wybrałem właśnie produkt M S I-a? Dawno nie miałem karty M S I. Kiedyś tam jedną posiadałem, byłem bardzo zadowolony. Także przejdźmy sobie do, do karty właśnie M S I-a Gaming X Slim. Chciałem X Trio, na ten czas, który, yy, kiedy zamawiałem, nie było dostępne, bo przypominam, że to mam trzy dni po premierze. Także i tak jestem bardzo zadowolony. Wyrzućmy sobie. Z rzeczy takich pobocznych mamy samą tutaj podpórkę, którą pewnie wykorzystam, bo karta jest duża i ciężka. Przejściówkę właśnie dwa razy osiem do tego przewodu High Power. No i przejdźmy do samej karty graficznej. Zastanawiałem się również, czy ona mi się zmieści w obudowie, ale to już w sumie zobaczymy, może być śmiesznie. No i mamy samą papierologię. Także to sobie odkładam na bok i otwórzmy samą kartę graficzną. Wyciągajmy tego luja. No i tak się prezentuje karta od M S I Gaming X Slim. Zaraz sobie oczywiście ściągniemy tą folijkę. Mamy też folię na backplate. Szybki unboxing. Zerwijmy folię. I tak to się prezentuje w całej okazałości. Z backplate'a sobie też oczywiście ściągniemy. Co do samych feature'ów, tutaj mamy podświetlony napis M S I, który pewnie zobaczycie, jak będę robił właśnie przebitki. Yy, trzy wentylatory. Chciałem po prostu coś większego niż, niż dwa. Zrobimy sobie teraz malutkie porównanie. A więc dobra, mamy teraz porównanie samych kart graficznych. Tutaj mamy M S I-a i K F A dwa, delikatnie dłuższa, na wysokość praktycznie takie same, także jest całkiem, całkiem ok. Co do samych portów, yy, trzy DisplayPorty, jedno H D M I, wystarczająco jak dla mnie. Ok, a więc powiedziałem Wam, mam dzisiaj urodzinki, dwudziestego stycznia. Ostatnio testowałem na kanale słuchawki Endorfy Viro Plus i postanowiłem Wam je rozdać. To są, to jest ten sam egzemplarz, testowany przez plus minus tydzień, także spokojnie, praktycznie jak nowe, bez żadnej ryski. Co wystarczy zrobić? Zostawcie oczywiście łapkę w górę, na dole komentarz, komentarz obojętnie jaki, bo to i tak będzie losowo wybierane przez program, oraz zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwonkiem i wbijcie na Instagrama, tam zafollowujcie, link oczywiście w opisie. Także tutaj taka krótka wstawka, słuchawki do wygrania. Co do samego kompa, yy, tak jak powiedziałem, będzie mi służył do testów, na przykład chłodzeń obudów, Tak jak mówiłem, kamerzystka będzie na nim grać. Co w nim wcześniej się działo? G T X dziesięć sześćdziesiąt, sześć gigabajtów, także już dosyć ten, ten G T X przeżył. Także on wylatuje i montujemy tutaj trzydzieści sześćdziesiąt. Ale tutaj myślę, że przebitek już nie będę robił, wsadzę tylko kartę do swojego, podłączę zasilacz i sprawdzimy, jak to będzie działać w tym moim. A tutaj, jeżeli chcecie, yy, filmik właśnie o tym kompie, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać oczywiście w komentarzu, to zrobimy osobny odcinek właśnie o tym kompie i o tym stanowisku. Także przejdźmy już do budowy mojego komputera. Ok, a więc przejdźmy do montażu samej karty graficznej. Ściągamy oczywiście zabezpieczenie i montujemy kartę w slocie. Ok, a więc samą kartę mamy już zamontowaną, yy, założoną to właśnie podpórkę. Tylko weź tu, spójrz na to. Mamy ściągnięte trzy śledzie z powodu takiego, że po odkręceniu ich, żeby zamontować ową podpórkę, one od razu spadają, także było to praktycznie niemożliwe do założenia, także mamy tutaj trzy dziury. W niedługim czasie planuję zmianę obudowy, także tutaj przez parę tygodni, parę miesięcy będzie delikatna dziura, ale mi to w niczym nie przeszkadza. Delikatnie może się bardziej kurzyć, ale co z tym? Dobra, a więc montujemy ostatni element, który jest potrzebny, żeby wszystko hulało i mamy to. Mamy zamontowaną kartę, mamy tutaj zasilanie oczywiście, wszystko siedzi elegancko. Ustawmy sobie jeszcze ten przewód. O, myślę, że jest wszystko idealnie. Możecie się zapytać, skąd przeduszki? Przeduszki z Ali na razie wytrzymały dwa lata i nic się tak naprawdę nie działo, także je zostawiam. Pewnie w przyszłym komputerze zamówię coś innego w innej kolorystyce, bo te przeduszki pójdą najprawdopodobniej do tamtego drugiego kompa, do którego właśnie teraz wleci R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Tego już nie będę nagrywał. Myślę, że jeszcze delikatne przebitki Wam zrobię z tego kompa, chociaż nie mogę potwierdzić, bo może tylko usiądę i wezmę się za granie oraz testowanie. A więc dobra, tu mamy już wszystko gotowe. Przypominam Wam o konkursie na słuchawki. Jeżeli odcinek Wam się podobał, strzelcie łapkę do góry, na dole komentarz, zostawcie subskrypcję z dzwoneczką. Zapraszam Was na inne social media. Trzymajcie się, na razie, cześć, siemka.